I wiemy, jaki wpływ będzie miało sprawne działanie amortyzatorów. Aby zbadać tę sprawę, niemiecki T Ü V, niezależny instytut w Kolonii, na zlecenie firmy Monroe przeprowadził badania, których wyniki postaramy się Państwu zrelacjonować. Do testów został użyty samochód Opel Vectra z silnikiem jeden i osiem dziesiątych litra, wyposażony w opony zimowe oraz układ A B S. Aby zebrać wszelkie potrzebne do opracowania badań informacje, auto wyposażono w bardzo rozbudowaną aparaturę elektroniczną, zaopatrzoną w liczne czujniki mierzące każde drgnienie w układzie jezdnym. Podczas trwania testu informacje te przesyłane były drogą radiową do komputera zainstalowanego w specjalnie do tego celu wyposażonej furgonetce. Dawało to możliwość ciągłego monitorowania testowanego auta i natychmiastowego opracowywania danych. Śnieżna i nierówna nawierzchnia pozwala określić siły oddziałujące na każde z kół. Popatrzmy raz jeszcze. Koła toczą się raz przy zupełnym braku kontaktu z nawierzchnią, od czasu do czasu w warunkach zmniejszonej przyczepności i od czasu do czasu przy dobrym kontakcie z podłożem. Najpierw próba pierwsza. Samochód ma stuprocentowo sprawne amortyzatory. Pedał hamulca do oporu. Kierowca nie usiłuje korygować toru jazdy, dzięki układowi A B S koła kręcą się przez cały czas. I oto rezultaty. Szybkość pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, sprawność amortyzatorów sto procent, droga hamowania dwadzieścia osiem metrów osiemdziesiąt centymetrów. A teraz próba druga. Sprawność amortyzatorów tylko pięćdziesiąt procent, jak w aucie, które przejechało około pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Mimo A B S-u koła zablokowane. Wydaje się, że auto zatrzymało się bliżej. To złudzenie wynikające z ustawienia kamery. W rzeczywistości tym razem droga hamowania wyniosła trzydzieści pięć metrów czterdzieści centymetrów, a więc różnica na niekorzyść auta z niesprawnymi amortyzatorami wynosi aż dwadzieścia trzy procent. W sytuacji nagłego niebezpieczeństwa może to być różnica między życiem a śmiercią. Warto wyjaśnić, dlaczego mimo A B S-u w aucie z niesprawnymi amortyzatorami koła uległy zablokowaniu. Jak mówiliśmy, na takiej nawierzchni koła raz mają dobry kontakt z podłożem, raz go zupełnie tracą. Tym częściej, im gorzej działają amortyzatory. Kiedy więc mocno naciskamy hamulec, to wytwarzamy ciśnienie zbyt duże w stosunku do przyczepności kół. Nawet jeżeli włączy się A B S, koła blokują się. Zmierzony przez aparaturę czas blokowania koła wynosił aż jedną sekundę i powtarzał się podczas każdego testu. W tym czasie samochód przejeżdżał właśnie sześć i sześć dziesiątych metra. Tyle na dziś. Za dwa